Środa, osiemnasty dzień stycznia, Łukasz Sowiński. Witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny. A o czym w dzisiejszym wydaniu? Zatrzymanie aptekarza handlującego podrobioną Viagrą.
Za każdą z tych tabletek farmaceuta kasował trzydzieści złotych.
Tak naprawdę mężczyzna ten nabywał go w ilości ponad, w cenie ponad sześciu złotych za sztukę, także łączna jego korzyść majątkowa to ponad trzysta tysięcy złotych.
Strażnicy miejscy zapobiegli tragedii.
Po wejściu do tego budynku okazało się, że paliła się podłoga o powierzchni półtora na dwa metry.
Mieszkańcy Gorzowa pomagają schronisku.
Najbliższa zbiórka w weekend, sobota, niedziela, obydwa Teska na Górczyńskiej i na Słowiańskiej. Zapraszamy.
Zatrzymanie aptekarza z Chojnowa jest kontynuacją sprawy, która rozpoczęła się w lutym minionego roku. Wówczas w ręce policji wpadła szajka rozprowadzająca podrobione tabletki Viagry. Zatrzymanemu farmaceucie udowodniono wprowadzenie do obrotu czternastu tysięcy siedmiuset fałszywych tabletek. Natomiast w aptece, w której pracował, funkcjonariusze C B S U zabezpieczyli ponad tysiąc osiemset sztuk specyfiku.
Śledztwo ruszyło w lutym zeszłego roku. Wtedy w ręce policjantów wpadł dwudziestopięcioletni mieszkaniec Warszawy. W swoim mieszkaniu i w samochodzie posiadł dwadzieścia pięć tysięcy podrobionych leków. Na tej podstawie policjanci wszczęli dalej postępowanie, w wyniku którego zatrzymano łącznie dwanaście osób w zeszłym roku, między innymi z Katowic, ze Szczecina i z Warszawy.
W ostatnim okresie czasu dokonano zatrzymania mężczyzny, który prowadził aptekę w miejscowości Chojnów pod Legnicą. Jak ustalono, mężczyzna ten w okresie od września dwa tysiące dziesiątego do chwili obecnej wprowadził do obrotu, również prowadząc sprzedaż za pośrednictwem apteki, ponad czternaście tysięcy siedemset tabletek tego specyfiku. W toku przeszukania zabezpieczono blisko dwa tysiące tabletek. Jak się okazało, w wyniku dokonanych już wcześniej badań laboratoryjnych, specyfik ten to w rzeczywistości mm, mieszanina gipsu i wapna leczniczego.
Za każdą z tych tabletek farmaceuta kasował trzydzieści złotych, czyli za blaster sto dwadzieścia, cena bardzo atrakcyjna w stosunku do oryginalnych leków.
Tak naprawdę mężczyzna ten nabywał go w ilości ponad, w cenie ponad sześciu złotych za sztukę, także łączna jego korzyść majątkowa to ponad trzysta tysięcy złotych. To postępowanie, jak już wspominałem, prowadzone jest od dłuższego czasu. Ta sieć dystrybucji jest rozpracowywana przez Centralne Biuro Śledcze i nadzorującą ją Prokuraturę Okręgową w Gorzowie. I to te wyniki tych czynności doprowadziły do ustalenia kolejnych osób, odbiorców tego specyfiku, które również dokonywały jego dystrybucji.
Te osoby, które zostały zatrzymane w tamtym roku, w toku postępowania zostały, że tak się wyrażę, rozliczone. Znaczy część dostała areszt, część poręczenie majątkowe, Natomiast farmaceuta, który został zatrzymany pod koniec zeszłego tygodnia, wyszedł już na wolność, został przesłuchany i zebrano materiał dowodowy.
Co grozi temu mężczyźnie?
Mężczyźnie grozi kara do pięciu lat pozbawienia wolności.
Strażnicy miejscy zapobiegli pożarowi. Podczas monitoringu pustostanów w jednym z nich przy ulicy Wałokrężny zobaczyli wydobywający się dym. Okazało się, że na piętrze rozpalone zostało ognisko, a ogień zaczął się rozprzestrzeniać. Szybko powiadomili straż pożarną. Pusta kamienica przylega do innej, w której zamieszkują cztery rodziny.
Strażnicy miejscy w okresie zimowym częściej niż zwykle sprawdzają pustostany, obiekty opuszczone, gdyż często zdarza się, że przebywają tam osoby bezdomne, których życie jest zagrożone, ale również też czasami zachowują się w sposób nieodpowiedzialny, rozpalając ogień bądź w inny sposób, co może stanowić zagrożenie również dla innych osób. I tak również było w dniu wczorajszym o godzinie dwunastej trzydzieści w trakcie patrolowania ulicy Wał Okrężny, na której się znajdujemy. Tutaj na strychu budynku zauważyli przez okna wydobywający się dym. Po wejściu do tego budynku okazało się, że paliła się podłoga o powierzchni półtora na dwa metry. Doraźnie przysypali piaskiem zarzewie ognia, aby ograniczyć jego rozprzestrzenienie się i powiadomili straż pożarną. Do tego budynku przylegają bezpośrednio dwa budynki, Wał Okrężny osiemnaście i siedemnaście, w których zamieszkują cztery, cztery rodziny. Ten budynek, w którym się paliła podłoga, w tym czasie, kiedy byli strażnicy, nie było nikogo. Kontrolujemy, bo tak jak powiedziałem, raz, że w warunkach zimowych, przebywając ciągle w tych budynkach, osoby narażają się na utratę życia, zdrowia, a po drugie, no, czasami zachowują się w taki sposób, który może powodować zagrożenie dla innych osób, na przykład poprzez tutaj wywołanie, spowodowanie pożaru.
W tym konkretnym przypadku nie udało się nikogo zatrzymać podejrzanych.
Tutaj nie. W momencie, kiedy strażnicy zauważyli dym, kiedy weszli do budynku, nie było nikogo. Myślę, że na pewno było tak, że osoby, które roznieciły ten ogień, opuściły go wcześniej.
A prowadzicie jakieś dochodzenie w tej sprawie?
W tej sprawie oczywiście prowadzimy czynności w celu ustalenia, kto tutaj dokonał rozniecenia tego ognia.
Ale na szczęście w miarę szybko weszli i nie doszło do tragedii.
Nie, nie doszło do, do tragedii, nie doszło do tragedii, nie doszło, się, nie, do, nie doszło do rozprzestrzenienia ognia w, w takim stopniu, który już stanowiłby zagrożenie dla sąsiedniego budynku, w którym już przebywały rodziny.
Gorzowianie i mieszkańcy okolicznych miejscowości chętnie pomagają schronisku dla bezdomnych zwierząt. Potwierdziły to efekty weekendowej zbiórki. Do koszy w supermarketach Tesco trafiło kilkaset kilogramów karmy, koce i metalowe miski. W najbliższą sobotę i niedzielę akcja zostanie powtórzona.
Najbliższa zbiórka w weekend, sobota, niedziela, obydwa Teska na Górczyńskiej i na Słowiańskiej. Zapraszamy wszystkich chętnych, którzy chcieliby wspomóc schronisko o zbiórkę karmy, Yy, Przez ten weekend też była zbiórka, zebraliśmy dużo karmy, także mówię, jesteśmy bardzo zadowoleni. W ten jest okres, wiadomo, to jest trudny okres, dlatego każda ilość karmy, każda ilość koce, też były i koce, każda ilość puszek, wszystko nam się przyda. To nie tylko może być karma, wszystko po prostu, co można, my wszystko po prostu przyjmiemy do schroniska.
Po takich akcjach widać, że ludzie chcą pomagać.
Widać, że chcą pomagać. Powiem krótko, pani Steska nawet powiedziała do mnie, że dawno nie widziała takiej zbiórki na, na, na schronisko. No na pewno jest to dobra taka zbiórka, każda ilość nam się tutaj przyda. Wiadomo, nam tutaj właśnie potrzeba dużo tej karmy. Także zapraszam jeszcze raz wszystkich mieszkańców, kto może, nawet najdrobniejszą rzecz, aby włożyć, nasi pupile będą za to wdzięczni. Można przyjechać także do nas. Schronisko jest czynne od poniedziałku do soboty w godzinach od dziewiątej do szesnastej, a nawet jeżeli ktoś przywiezie jakąś karmę, czy jakieś tutaj koce, czy cokolwiek, nawet do godziny dwudziestej. My jesteśmy tutaj do dwudziestej drugiej, także wszystkich zapraszam i wszyściutko wszystko przyjmiemy. Chciałbym z góry także podziękować tym wszystkim, którzy już nam pomogli, bo naprawdę bardzo duża pomoc. Dziękuję za to. No i jak mówi Owsiak, czekam na jeszcze więcej.
Zapowiadana debata o przyszłości onkologii w Gorzowie odbędzie się w najbliższy poniedziałek w Wojewódzkiej i Miejskiej Bibliotece Publicznej. Organizatorem jest senator Helena Hatka, która na debatę zaprosiła lekarzy specjalistów oraz lokalnych polityków. Cel debaty to wydobycie wniosków, w jaki sposób można rozwinąć onkologię w mieście.
Udało nam się zorganizować debatę na temat onkologii w Gorzowie Wielkopolskim i w województwie lubuskim. Odbędzie się ona dwudziestego trzeciego stycznia, to jest w najbliższy poniedziałek, o godzinie jedenastej w Wojewódzkiej i Miejskiej Bibliotece Publicznej imienia Zbigniewa Herberta tutaj w Gorzowie. Zaprosiliśmy, przede wszystkim zależało nam na tym, aby debata była merytoryczna, a nie polityczną przepychanką. Dlatego wśród zaproszonych gości jest niewielu polityków, tylko ci ewentualnie, którzy już są bezpośrednio zainteresowani sprawą, tacy jak pan wojewoda, czy pani marszałek, czy pan prezydent Gorzowa Wielkopolskiego. Ale dostaliśmy sygnał, że większość tych osób i tak nie będzie uczestniczyć, będą wysyłać swoich przedstawicieli referatów, które zajmują się, departamentów, które zajmują się czy ochroną zdrowia, czy polityką społeczną. Także cieszy nas to ogromnie, że ta debata ma szansę być bardzo merytoryczną, konkretną debatą nakierunkowaną na to, aby pokazać to, że gorzowska onkologia po pierwsze powinna istnieć, powinna się rozwijać, a celem tej debaty jest to, abyśmy nakreślili właśnie tory, którymi ma podążać ta onkologia, czyli w którym kierunku ma się rozwijać, jak pozyskiwać fundusze. I też liczymy na to, że uda nam się przekonać tych, którzy jeszcze nie są przekonani do tego, że ta onkologia powinna istnieć w Gorzowie, że warto inwestować w onkologię, że będzie to z pożytkiem nie tylko dla mieszkańców Gorzowa i tutaj północy województwa lubuskiego, ale też skorzystają na tym mieszkańcy Zielonej Góry.
Czy na, na debatę przyjedzie doradca wojewódzki do spraw onkologii, osoba, która budzi wśród lokalnych gorzowskich polityków wiele kontrowersji, bo ci twierdzą, że ten pan jest na nie, jeżeli chodzi o onkologię, rozwój onkologii w Gorzowie?
Wystosowaliśmy zaproszenie do, do pana Rozmiarka. Niestety jeszcze nie uzyskaliśmy informacji, czy będzie on uczestniczył, czy osobiście będzie uczestniczył, czy może ewentualnie jakiegoś swojego pracownika wyśle. Na zaproszeniu napisaliśmy, że do, do dziewiętnastego chcielibyśmy telefoniczne potwierdzenie obecności, także jeszcze, jeszcze czekamy. Ma, mamy nadzieję taką, że z racji tego, że jest to osoba, która w temacie siedzi, jest ekspertem od tego tematu, że jednak potraktuje bardzo poważnie ten temat i zaszczyci nas swoją obecnością.
Co dalej ze stadionem byłej Warty Gorzów? Obiekt położony przy ulicy Dąbrowskiego jest w fazie rozbiórki. Były radny Tadeusz Horbasz zarzuca prezydentowi, że ten chce sprzedać obiekt, zamiast oddać go młodzieży z przeznaczeniem na uprawianie sportu. Magistrat uspokaja, nie ma jeszcze warunków zabudowy, więc takie komentarze są przedwczesne.
Ten stadion stoi tyle lat, jest nieużytkowany, a dzieci, dzieci, które mogą tam uprawiać sport, piłkę nożną czy inne, nie, nie mają gdzie tego robić. Wiąże się to już, ten temat jest od powiedzmy ośmiu do dziesięciu lat, gdy pan prezydent, wiceprezydent Guzenda chciał zrobić to, co pan Jankowski na ulicy Chrobrego, czyli na stadion Warty przenieść targowisko z Nadbrzeżnej, nie? No to jest taka paranoja. Dzisiaj, dzisiaj nie ma, jesteśmy jedynym województwem, które nie ma boiska pełnowymiarowego o sztucznej nawierzchni. Gotowe, gotowe trybuny, no piękne boisko, kwestia murawy, to, to jest tak sztuczna by była. Jest poprawienie budynku, ale widzę, że już pan prezydent wyburza go. Nie ma pieniędzy na wyburzanie kamienic w mieście, starych ruder, ale już ten budynek nagle po tym liście wjechały buldożery, zburzyły i gruz jest wywieziony.
Największym problemem są dla nas boiska, bo nie mamy gdzie tych dzieciaków tak naprawdę szkolić. Jeszcze te najmniejsze dzieci mogą trenować na orlikach, natomiast już te starsze dzieci powinny mieć do dyspozycji boisko piłkarskie pełnowymiarowe, żeby móc się z tym zapoznać, żeby móc się odpowiednio poruszać na tym boisku i, i, no i ćwiczyć na, na, na boisku piłkarskim po prostu, bo to są piłkarze, to nie są mini piłkarze, tylko to są piłkarze. Prezydent jakby ma inną politykę niż, niż, niż ta, jaką myślę miasto powinno stosować, czyli wspierać przede wszystkim sport młodzieżowy po to, żeby te nasze dzieci nie musiały stać na ulicy, nie musiały W jakieś ryzykowne zachowania wchodzić po to, żeby mogły przyjść na trening i trenować. Natomiast tutaj się dzieje zupełnie inaczej. Dla mnie to jest niezrozumiałe i jakby swój wyraz dajemy od, od dłuższego czasu, że, że tego nie, nie, nie popieramy. Myślę, że może jak będzie inny prezydent, może się to zmieni.
Ciągle tak spoglądamy przez okno na ten obiekt i tak zawsze zastanawialiśmy się, kiedy on będzie wreszcie tętnił życiem. No ale niestety no, decyzja prezydenta, o której wiemy, że jednak nie będzie to obiekt sportowy, a, a przeznaczony jest na inne cele. Na pewno jest to obiekt z tradycjami. Tutaj odbywały się wspaniałe mecze, niegdyś jeszcze piłkarzy Unii, później nasze mecze kobiet T K K F-u Stilon, właśnie tutaj na tym obiekcie y, zaczynał swoją działalność. Później trzecia Liga Warty Gorzowskiej po modernizacji w latach dziewięćdziesiątych. Tu trzeba naprawdę dużych nakładów i modernizacji, żeby ten obiekt cokolwiek przystosować do, do zawodów seniorskich. I tak naprawdę rzecz biorąc, on nie spełnia wymogu pod względem bezpieczeństwa. Z ustawą o bezpieczeństwie imprez się nie dyskutuje. Na pewno mógłby służyć sparingom, mógłby służyć drużynom młodzieżowym, mógłby służyć naszej szkółce piłkarskiej. Także myślę, że warto, żeby pan prezydent jeszcze, jeszcze się zastanowił.
Czekamy na wydanie decyzji o warunkach zabudowy. W międzyczasie pan prezydent podjął decyzję o rozbiórce znajdujących się tam obiektów administracyjnych. Te obiekty zagrażały bezpieczeństwu. Zresztą z takim wnioskiem dotyczącym rozbiórki również wystąpili mieszkańcy wspólnoty mieszkaniowej przyległej do tego terenu. Także decyzja o warunkach zabudowy pokaże nam, jakie są możliwości, jeżeli chodzi o zagospodarowanie tego terenu. Tutaj są rozważane różne scenariusze, także scenariusz sprzedaży tego obiektu.
Tuż po informacjach program Rozmowy przy kawie, a razem z nami w studiu jest już Krzysztof Bąk i jego gość.
Mirosław Marcinkiewicz, radny wojewódzki z Platformy Obywatelskiej, jest już z nami w studio. Za chwilę porozmawiamy o sprawach ważnych dla Gorzowa i całego regionu. Zapraszam na program Rozmowy przy kawie tuż po informacjach.
Na dziś to wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę spokojnego i udanego wieczoru. Do zobaczenia jutro na pełnym wydaniu informacji.